Serdecznie Was witam. Dzisiaj o poranku się z Wami witałem, informując, że mamy drugą sesję Sejmiku Województwa Lubuskiego. Jesteśmy już po niej. Bardzo oczywiście pracowita, intensywna, wiele dokumentów do przyjęcia. Zarząd Województwa Lubuskiego został odfajkowany, tak mówię językiem potocznym, czyli głosowanie głosami koalicji większościowej w Sejmiku zaakceptowało to sprawozdanie. My jako radni opozycyjni byliśmy przeciw. I tak to pozostawię. To jest, szanowni państwo, no taki dość typowy rytuał związany z faktem, że przy takiej większości mandatów oczywiście koalicja rządząca wszystko jest w stanie przegłosować. Oczywiście skutkuje to dwiema rzeczami. Pierwsza rzecz to taka, że głosuje się generalnie bezdyskusyjnie, a druga rzecz, że nawet jeśli dyskusja miałaby być merytoryczna, to ona już nic nie wnosi, bo i tak wiadomo, że większość jest na tyle oczywista, że nawet mądre rady dobrej sowy nic tutaj się nie zaskutkują, niczym nie zaskutkują. No ale zostawiam to z boku jako pewną klasykę funkcjonowania w samorządzie lokalnym, nie tylko. Teraz jak ziemia lubuska długa i szeroka, będziecie Państwo świadkami podobnych zdarzeń w samorządach lokalnych. Rady miast, gmin, powiatów będą głosować w sesjach absolutoryjnych. No i pozostawiam to Waszej ciekawości. Natomiast dwie istotne rzeczy, które wydarzyły się w czasie dzisiejszego posiedzenia Sejmiku, pozwolę przywołać. Nie dlatego, że jednej z nich byłem autorem, ale dlatego, że rzeczywiście tak czuję i tak uważam. Dlatego też na koniec posiedzenia przy tak zwanych sprawach różnych zaapelowałem do wszystkich radnych Sejmiku Lubuskiego, bez względu na sztandary partyjne, które powiewają nad ich głowami, żebyśmy potrafili otworzyć uszy i usłyszeli wspólnie, poza politycznym sporem, niepokoje i lęki was, Lubuszan, w związku z tym, że pojawia się coraz więcej imigrantów na terenie ziemi lubuskiej, w naszym sąsiedztwie, w naszych gminach, w naszych wsiach. I nie chcę tu eskalować napięcia i trwogi. Nie zmienia to postaci rzeczy, że Sejmik Lubuski musi we wspólnocie swojego rozsądku i politycznej rozwagi podejmować decyzje, które chronią bezpieczeństwo Lubuszan.
I absolutnie nie ma we mnie zrozumienia dla tyrady jednego z radnych koalicyjnych, który bawi się w semantykę, próbując obalić tezę o tym, że rzeczywiście konsekwencje i niepokój, który was, drodzy Lubuszanie, w tej chwili znachodzi, dotyka, jest sprawą, do której należy podejść poważnie, poza politycznym sporem, a nie bawić się w grę słów, czy obcokrajowiec równa się niepokój, czy obcokrajowiec równa się niebezpieczeństwo. Podobną tyradę uprawia premier Tusk, mówiąc o rzekomym naszym rasistowskim podejściu do imigrantów. Absolutnie nie ma tu to zastosowania. Jesteśmy zawsze i byliśmy otwarci i gościnni. Natomiast trzeba doskonale rozumieć, że nasi goście muszą przyjmować zasady naszego domu. Tu jest Polska, tutaj rządzimy się w rytmie norm, wartości i zasad bliskich Polsce chrześcijańskiej, Polsce gościnnej, Polsce wielokulturowej, ale Polsce bezpiecznej. Dlatego też chciałbym prosić was, Lubuszan, żebyście teraz podjęli szturm na radnych w swoich gminach, miastach, powiatach, żeby składali interpelacje z pytaniami o koszty przyjmowania uchodźców. Kto będzie je ponosił i kto będzie ewentualnie refundował straty, które my poniesiemy ze względu na ich zachowania. Wobec powyższego to jest jeden element, który na koniec sesji przedłożyłem, jednocześnie deklarując, że bez względu na to, że to rząd koalicji 13 grudnia podjął takie, a nie inne decyzje o wpuszczeniu imigrantów do Polski, to jesteśmy w stanie otworzyć się na ten kłopot i razem z nimi próbować go naprawiać. I oto jeden z radnych Koalicji Obywatelskiej mówi: pan jest głupi, pan jest stary, pan jest w ogóle nie rozumie wielokulturowości. Wiek nie świadczy o mądrości, tak samo jak i młodość nie znaczy, że trzeba być tak butnym i obrażać innych radnych ze względu na to, że są starsi, czy też z drugiej strony młodsi. Starość, mogę powiedzieć takim pojęciem też ludycznym, to jest również doświadczenie życiowe i mądrość życiowa. A z reguły o młodości się mówi, że jest buńczuczna, ryzykancka i czasami głupia.
Nie zarzucam mojemu kontrrozmówcy głupoty, ale zarzucam cynizm polityczny. I tu nie cynizm ma wygrywać, tylko odpowiedzialność za Lubuszan, za bezpieczeństwo naszej ziemi lubuskiej i naszych domów.